Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj witam was z tym czaderskim, co sam wymyśliłem. Jest to scenariusz tam Europa z kilkoma państwami. Mamy wszystkich sąsiadów Polski właśnie z 1939 roku. Wtedy właśnie Niemcy najechały na Polskę. Tu mamy, no wiecie, nie ma bardzo dużo państw. Jesteśmy na zwykłej mapie. Ja tylko Europą się zająłem, bo Europa mnie tylko będzie obchodzić. I tu mamy na przykład Rumunię, możemy sobie nią pograć, Polską. Ja sobie pogram Polską, bo czymś innym by tu... ZSRL mamy tutaj, Związek Radziecki, Łotwę, Litwę, Niemcy 17, Czechy, Słowację. Słowacja ma tu Naddniestrze. <laughs> Dziwne, bo Słowacja ma Naddniestrze, ale jaja. Choć wtedy Słowacji nie było, tylko było Czechosłowacja. Była Czechosłowacja. I nie było Słowacji, ale ja dałem Słowację. Węgry mamy. Węgry nie graniczą z Polską, ale no Polak, Węgier, dwa bratanki, więc warto powiedzieć, że Węgrami też możemy sobie pograć, niech nie będą jakieś gorsze. Albo Węgrom możemy nawet dodać kilka terenów. My zaraz sobie pogramy na tym scenariuszu. Piszcie, jakim państwem mamy jeszcze pograć w komentarzu, bo na przykład, nie wiem, Chinami, Indiami, na zwykłym świecie coś tam porobić. Nie wiem, jak najwięcej po prostu państw zniszczyć. Chcecie, to mogę tutaj troszkę dodać Węgrom kilka prowincji. Nie było. Tak o. Mamy tą, nie Jugosławię, jak ktoś mówił, Wojewodinę dałem Węgrom. Skoro Wojewodinę, to Chorwację też możemy dać Węgrom. Co za pomysł dać Chorwację Węgrom. Samo Słowenię. I mamy Węgrom dałem tyle. No Austrii mi się nie chce, bo no Austria i Węgry są bardzo odsunięte od Polski, choć Węgry nie są tak blisko, tylko bo dzieli nas tylko Naddniestrze. Dokładnie tutaj, bo Naddniestrze są dwie prowincje. Austrię i Polskę dzieli prawie całe Czechy, więc no o wiele więcej niż Węgry.
No i właśnie na tym scenariuszu sobie pogramy. Piszcie, jakim państwem mam pograć na tym scenariuszu i w ogóle jakim państwem mam pograć, wiecie, ogólnie w tej gierce. Sobie Polską zagramy i mam nadzieję, że będzie super, że gramy Polską. Spróbujemy oczywiście odzyskać na przykład te granice, które mamy dzisiaj, czyli Wrocław, Legnica, Zielona Góra, Gorzów Wielkopolski, Szczecin czy Koszalin. O, jedna poprawka. Słupsk chyba wtedy nie był polski. Albo nie pamiętam, czy on był niemiecki, czy polski. Tej Rumunii dałem Mołdawię, bo ona wtedy Mołdawię miała. Tu jedną prowincję Ukrainy wtedy też miała. Skoro już dałem ZSRL, to tak jakby tak dać ZSRL, to by tu nic się nie stało. Oczywiście dałem tak, żeby państwa nie mogły się rozrastać na te tereny, które są neutralne, czyli na przykład wiecie, te bez flagi, te czyste tereny, bo to są pustkowie, ogólnie to jest pustkowie. Nie dałem tak, dobra. Napiszcie w komentarzu, czy mam dać Austrię. Bo Austria chyba nie należy do sąsiadów Polski, ale warto by sobie można było ją pograć. Tak samo Estonię. Też ma potencjał. Dobra, koniec gadania, bo już 4 minuty odcinka. A, gramy Polską. Już mamy Polskę, gramy Polską, już widzicie, nic nie możemy z tym zrobić, nic nie możemy zmieniać. I spróbuję się podbić te wszystkie państwa, zobaczymy, jak nam pójdzie. No, z Rumunią może być ciężko. Może podzielę materiał na dwie części. Litwą... Chyba najpierw zajmiemy się, wiecie czym? Litwą, bo Litwa ma ile prowincji? 4. Więc Litwą się chyba zajmiemy na początek sam, tylko rekrutuję jednostki. <laughs> Ja nie rekrutuję tak na niby jednostki, ja się tak, wiecie. Bo można się tak pobawić, że się rekrutuje jednostki. Ja właśnie tak robię i tutaj tak naprawdę tych jednostek nie ma, wiecie, o co chodzi. Nie ma żadnych jednostek, ja nie mam żadnych opcji ustawionych, że są jednostki. Po prostu ja się tak bawię, że to są jednostki. Nie można sobie powiedzieć, tak wyobrazić. O, brakowało mi słowa. Wyobrazić, że na przykład tutaj rozstawiamy jednostki i atakujemy Litwę. Tak jak w Age of Civilizations 2, tylko tam mi się wszystko poblokowało. I to jest problem. Tak to bym to nagrał zamiast prowincji świata. Chyba koniec gadania. Atak polsko-litewski.
No już zajmujemy powoli jedną prowincję. Wiecie, wbije się jeszcze w tą, o, w tą. No, oni też się wbijają we mnie, ale takimi małymi oddziałami, dobra. Ojej, co ja robię? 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 Widać tutaj, że zajmujemy większość Litwy. Ale jednak coś tam sobie odbijają. Tylko żeby mi uredy nie odbili. Pokonali moją małą armię. O, ja sobie całą armię tutaj będę kla i peda. Litwie zostały dwie prowincje. <laughs> Nie wiem, jak Litwa sobie poradzi. Dobra, to wlatujemy w to i to wlatujemy w to. Powinno być teraz pyk, pyk. O, nie ma Litwy. To jest rozmowy pokojowe. Tak jak <laughs> ja się bawię, wiecie, czy to jest niby Age of Civilization, bo w Age of Civilization 2 jest więcej rzeczy, ale o tym może później powiem. Tu są rozmowy pokojowe. Jeśli chcecie, żebym nagrał Age of Civilization 2, to zostawcie tutaj 10 łapek w górę. Nie no, żartuję. Nie, nigdy nie zostawicie 10 łapek w górę, bo ja was znam, ale jakbyście zostawili, to też by było dobrze. I Litwy już nie ma. I Polska stała się duża. Mamy 50 prowincji. Za nami są Węgry, które mają Hungry, Hungry. Tak się mówi po angielsku. Hungry! Tak się mówi po angielsku, Hungry. Romania. Dejmany, Dejmany się mówi. Nie. Tesla w ogóle ma 23 numer. Muszę to zmienić w ustawieniach. Czechy mają 3. Słowakia ma syky. Ile? Jakie ma Słowenia? Podejrzane. Chyba syły. Łotwa ma l, v, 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 l. Szkocji dajemy 3. Anglii dałem any. Nikt nie ma any, a mają już nawet takie dziwne liczby. Dobra. Koniec tego. Myślę, że teraz zaatakujemy sobie ZSRL, pójdziemy na sam front, a później Słowację. Słowakię. <laughs> Ja lubię mówić po angielsku nazwy krajów, bo to jest takie głupie. To jest takie, staje taki dreszczyk adrenaliny po prostu, jak mówię takie kraje. Jak to określam. Moc adrenaliny. Na przykład Słowakia. Czy to nie brzmi jak po francusku? No mi się wydaje, że tak.
Bułgarii nie dałem, tutaj Bałkan nie dałem, bo mi się nie chciało. Chcecie, żebym ulepszył ten scenariusz, to zostawcie tutaj 3 łapki w górę. Oj, jak będą 3 łapki w górę, kolejny odcinek z Prowincji Świata. Dlatego. Dobra, to ja tutaj rekrutuję armię. Pyk, cyk, myk. I się zmierzymy z ZSRL. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Lwowie, Luskie, Kowelu, Breście, Dobra, Grodnie, Wilnie. No, już mieliśmy. Dobra. A już 9 minut odcinka. To atak na ZSRR Mińsk. Jak tu się... Mińsk. Jak tu się atakuje? Jak tu się atakuje? O Boże, zapomniałem. Wbijamy się w Mińsk. I w te nasze takie kraje. Pyk, pyk. ZSRL nie ma tak naprawdę z nami sił, bo jesteśmy tak wielką armią. Nie, coś tam odbiło. Lusk, a nie Lwów. Lwów mamy tu. Będę musiał zmienić nazwę prowincji. Lwów i Wilno to miało być Wilno, a to Lwów. Tylko nikomu nie chce się tego tłumaczyć. Nie wiem dlaczego. Nie? Teraz się poroznoszą, do Lublina dotarli. No już poroznosili się to prawda kaczki po morzu. My ich tam gonimy, ale ich która jest ciągle i już do Warszawy dotarli. No pięknie, pięknie, pięknie ZSRL. Pięknie robicie, pięknie robicie. Bardzo pięknie, bardzo pięknie. W tym odcinku mi się zdaje, że Niemcy sobie zaatakują albo Słowację. W tym odcinku chyba Słowacy sobie nie zaatakują. Piękne ZSRL. Dlaczego państwo jest tacy? Muszą mi pół Warszawy, normalnie wszędzie mi napłynęli. Zrekrutuj tam jednostki, bo zwymiotuję. I teraz wbijają się wszędzie tutaj. Pyk, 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 pyk. Pyk. I nie ma już prawie ZSRL, no. Polska jest wielka, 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 wielka. Wielka, wielka, wielka. To jest mój własny scenariusz, który ja stworzyłem. Europa z kilkoma państwami. Te państwa są tu małe, 33 prowincje mają.
Tutaj mamy Zamość, wbijamy i pyk ZSRL. Już nie ma. Nie ma ZSRL. A my mamy dłuższą granicę z Łotwą. Już mamy ZSRL zniszczone. Ciekawa, Polska jest duża, no. 63 prowincje, które mają Węgry 33. Jeśli chcecie, żeby państwa się ze sobą biły, bo państwa się biją ogólnie, na przykład Czechy mogą Słowacji powiedzieć wojnę. Tylko akurat teraz tego nie zaobserwowałem. I chcecie, żeby włączył, żeby te państwa zajmowały pustkowie, to my sobie wtedy zajmiemy całą tutaj Ukrainę, Białoruś. Łotwa pewnie zajmie Estonię zawsze. No chyba że damy Estonię. To. Rumunia tutaj zajmie pewnie te bułgarskie, Węgry to w ogóle polecą na Austrię, Niemcy. Niemcy polecą na swoje tereny. Czechy z Węgrami zajmą Austrię, to będzie dziwne, ale... Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. W następnym odcinku podbijamy sobie więcej państw. Na przykład ZSRL. Do ZSRL sobie podbiliśmy właśnie. I Litwę. Jutro podbiję Łotwę, Słowację i Niemcy może. Rumunię sobie na ostatni odcinek zostawimy, bo Rumunia ma bardzo dużo prowincji, wiecie. Ja się boję Rumunii. Tylko Węgry mają w sumie więcej ode mnie. Dobra. Pamiętajcie, 3 łapki w górę, kolejny odcinek z Prowincji Świata. Ja dla was, wy zostawiacie, ja dla was robię. I papatki.